Środa, 13 marca, Marta Padiuczenko. Zaczynamy magazyn miejski. A w dzisiejszym serwisie? Z wizytą w Zamościu, Dzień Kobiet, jeździli konno. Ambasador Ukrainy przebywający w Polsce odwiedził nasze miasto. W Zamościu gościł też europoseł PiS Janusz Wojciechowski.
Życiu naukowym, a może nawet w życiu dyplomatycznym i ambasadorstwa.
Chcemy wybudować wspólne odprawy graniczne, które wyeliminują korupcję oraz wybudować nowe przejścia graniczne. Docelowo chcemy maksymalnie zliberalizować politykę wizową, a jeżeli będzie to możliwe, to całkowicie ją znieść. Najlepiej by było, gdyby granice nie istniały, bo one tylko przeszkadzają, zapowiedział w Zamościu Markijan Malski, ambasador Ukrainy, który 12 marca we wtorek odwiedził zamojską PWSZ.
Oczywiście mamy ze strony, mówiąc technicznie, ze strony Unii Europejskiej mamy tam, jedni mówią o 11, o 14, o 19 kryteria dla spełnienia przez Ukrainę, ale dla nas to oczywiście na poziomie tak wysokim teoretycznym jest wyzwanie cywilizacyjne. Droga w przyszłość Ukrainy to droga do Unii Europejskiej. O tym marzy prawie każdy Ukrainiec, a szczególnie młodzież ukraińska.
Dodał przy tym, że ze względu na obecność Rzeczpospolitej w strukturach Unii Europejskiej polskie uczelnie zabierają studentów z drugiej strony Bugu. Jednak należy się z tego powodu cieszyć, ponieważ daje to szansę na rozwój ukraińskiej młodzieży i zrobienie kariery na Zachodzie.
Ja nie mam dokładnej liczby ilości studentów ukraińskich w Polsce, nie dlatego, że nie mamy statystyki, a dlatego, że mamy chyba, moim zdaniem, gdzieś około 10 tysięcy studentów ukraińskich studiujących tutaj na uczelniach polskich. To jest bardzo dobra szansa dla ukraińskiej młodzieży, to jest dobra droga. I moim zdaniem dzisiaj świat kształtuje nie tak może ta polityka oficjalna i gospodarka, jak więzi studenckie, więzi młodzieżowe, więzi między uczelniami i uniwersytetami. My jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że ta współpraca w tej płaszczyźnie oświaty i nauki rozwija się bardzo, bardzo dobrze. Mamy po prostu wspaniałe przykłady wspólnych działań.
W samym Zamościu jest ich około 600. Do Zamościa Markijan Malski przyjechał na zaproszenie Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Szymona Szymonowica, która zorganizowała tego dnia obchody rocznicy urodzin Tarasa Szewczenki, ukraińskiego wieszcza, poety i malarza.
Natomiast nieco wcześniej, bo 9 marca do Zamościa przyjechał europoseł Janusz Wojciechowski, który pełni funkcję wiceprzewodniczącego Komisji Rolnictwa Parlamentu Europejskiego. Spotkał się z mieszkańcami Zamościa i Biłgoraja. Wojciechowski mówił głównie o rolnictwie, bo tym zajmuje się w Europarlamencie, a także sytuacji społeczno-gospodarczej Polski, pozycji naszego kraju w Unii Europejskiej, ocenie polityki rolnej koalicyjnego rządu PO-PSL.
Ta mobilizacja mężów zaufania musimy mieć w każdej komisji, trzeba patrzeć. Jak podwyższyli wiek emerytalny, to jest problem nie tylko wsi, to jest problem całego naszego
Europoseł Wojciechowski podczas spotkania przedstawił m.in. wysokość i strukturę dopłat bezpośrednich i funduszy na rozwój obszarów wiejskich. Dodajmy, że europoseł przyjechał na Zamojszczyznę na zaproszenie posła Sławomira Zawiślaka i lokalnych struktur Prawa i Sprawiedliwości.
Było 30, 30, potem już tylko 20, 10. Ostatnie dwa
Z okazji Dnia Kobiet przyjęcie zorganizował Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Rada Miejska SLD w Zamościu zorganizowała Dzień Kobiet 9 marca w Zamojskim Okrąglaku. Zaproszono wiele działaczek społecznych, kobiet nauki, a także przedstawicielki partii politycznych. W programie imprezy znalazły się wystąpienia wybitnych kobiet lewicy Pauliny Piechny-Więckiewicz, wiceprzewodniczącej Rady Krajowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Zofii Piłat, przewodniczącej Komisji Budżetu Infrastruktury i Mienia Komunalnego Rady Miejskiej Zamościa i założycielki Zamojskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, dr Ireny Kurzępy, radnej Sejmiku Województwa Lubelskiego, Haliny Balak, przewodniczącej Forum Równych Szans i Praw Kobiet w Lublinie, a dyskutowano na temat roli kobiet w życiu politycznym i społecznym.
Wczoraj obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Kobiet. Ja zawsze mówię, że warto o kobietach myśleć codziennie, nie tylko przy okazji 8 marca, dlatego że tych wyzwań, o które pan redaktor pyta, jest mnóstwo. Przede wszystkim rynek pracy. W dobie kryzysu kobiety dalej gorzej zarabiają, między 15 a 30%, to w zależności od danych. Kobiety nie mają praw związanych z reprodukcją, jeżeli chodzi o na przykład aborcję. Kobiety również nie mają wsparcia w godzeniu ról zawodowych i życiowych, na przykład roli matki z karierą. Nie mamy przedszkoli, żłobków, nie mamy wsparcia państwa dostatecznego, które gwarantowałoby kobietom realizowanie się we wszystkich rolach, w jakich pragną, bo w końcu są większością społeczeństwa i mają do tego prawo.
Kobiety współczesne to kobiety ambitne. Kobiety, które pragną osiągać wysokie kwalifikacje i realizować się w życiu zawodowym, rodzinnym, a także szeroko pojętym życiu publicznym. Pragną awansować zawodowo, pragną także uczestniczyć w samorządach różnych szczebli, w parlamencie.
Kobiety coraz bardziej czują się osobami, które chcą brać odpowiedzialność za to, co dzieje się w gminie, w mieście, we wsi, w województwie. I myślę, że to jest bardzo ważna sprawa, ponieważ kobiety w tej chwili to osoby wykształcone, to osoby coraz bardziej Dobrze zorganizowane, domy coraz lepiej wyposażone, więc można sobie pozwolić na to, żeby więcej czasu poświęcić na przykład na działanie.
Przedstawiono też prace artystyczne słuchaczy Zamojskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Imprezę zakończyła prezentacja muzyczna studentów PWSZ w Zamościu.
W ranczu Debry w Lipinie Nowej odbyły się eliminacje do jeździeckich mistrzostw województwa.
9 marca w Lipinie Nowej odbyły się halowe regionalne zawody w skokach przez przeszkody o Puchar Zamojskiego Rancza Debry. Ranczo Debry znajduje się zaledwie 20 km od naszego miasta. Możemy tam wypocząć, jak i nauczyć się jazdy konnej. W minioną sobotę gościło zawodników i zawodniczki z regionalnych klubów jeździeckich. Były to jedne z zawodów eliminacyjnych do Mistrzostw Wojewódzkich, które odbędą się 20 i 21 kwietnia w tym właśnie obiekcie.
Zawodnicy przyjechali do nas z całego regionu lubelskiego. 51 koni mamy zgłoszonych, to jest około 60 zawodników. Zawody teraz będą organizowane u nas co 2 tygodnie, tak jak powiedziałam, jak już do końca kwietnia kończą się mistrzostwami. We wrześniu i październiku są kolejne zawody, które już można o nich przeczytać w kalendarzu LZJ-u.
W zawodach na nowym podłożu w poszczególnych kategoriach najlepsi w grupie okazali się Martyna Wosiek na koniu Honorata, Sylwia Kruk na koniu Lanzor, Kamila Świszcz na koniu Hopka. W grupie drugiej Robert Dubel na koniu Prince, Ewa Mirosław na koniu Artemida, Maciej Karcz na koniu Zaduma. W grupie trzeciej Robert Dubel na koniu Diablo, Jagoda Kudlicka na koniu Arietta oraz Ewa Mirosław na koniu Axel. Jeśli pogoda pozwoli, najbliższe eliminacje odbędą się 23 i 24 marca. Następne 6 i 7 kwietnia, natomiast Mistrzostwa Województwa 20 i 21 kwietnia.
To już wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.